Witam wszystkich serdecznie. Widzicie to, co się dzieje na niebie? Kurde, to chyba za tymi chmurami to jest słońce. Niesamowite, a pewnie tylko przez chwilę. Wczoraj trochę oddechu przez parę godzin, dzisiaj też coś, coś normalnie szał. Szał niebieskich ciał. No dobra, ale ja nie o tym. Na wstępie tego mojego marudzenia chciałem Was poprosić o kliknięcie tego podłużnego przycisku na dole, gdzie pisze subskrybuj. Może w końcu mi się uda zebrać trochę tych subskrypcji. No dobra, a teraz chciałem Wam zaprezentować takie cacko. Wersja bardzo mocno budżetowa. Bardzo, bardzo. Ale powiem Wam tak. To, co ona przeżyła i działa, to jest coś niesamowitego. Na wstępie chciałem powiedzieć rzecz negatywną o tej wkrętarce. To podświetlenie to jest taka mocna atrapa, nie? Nie, nie wiem, co ona miałaby podświetlić. W każdym bądź razie na pewno to się nie przydaje. Ale oprócz tego to przeżyła hardcore, przeżyła remont szałerka, wymianę pieca, odbudowę szałerka, te wszystkie wkręty, co tu są skręcane, góra, sufit, obok drugie pomieszczenie, to wszystko biedactwo musiało poprzykręcać. Ale dała radę i działa dalej. Także rzecz warta, na, na pewno godna polecenia. Aczkolwiek jakby ktoś się nastawiał na wiercenie tym cacuszkiem, to nawierci, ale przy dłuższym wierceniu można później na niej kotlety smażyć. Jednak to nie jest sprzęt przystosowany do tego. Do wiercenia używamy innych rzeczy. Także jako wiertarkę nie polecam, jako wkrętarkę polecam. Regulacja obrotów, przełączanie przód, tył. To wszystko jest super sprawa. Tam wam wrzucę linka pod spodem do tego sklepu, w którym ja zakupywałem, bo innych staram się nie polecać jak coś. No i na końcu dodam, że to nie jest reklama, tylko takie podzielenie się moimi spostrzeżeniami. A dla tych, co mnie oglądają na co dzień, to jak na razie piec nie przecieka. Znaczy, tfu, nie piec, wypluj chłopie te słowa. Oczywiście chodzi o instalację. Jak na razie ten zajzair, który wlałem, zdaje egzamin. Jak coś po dwóch czy trzech tygodniach będzie szczelne, to To jeszcze raz się podzielę, jaka to marka, skąd kupiona. Na razie działa. Dostał piec osiemdziesiąt stopni na instalacji. Bufor ładnie zagrzał. Drugi dzień pod rząd. Także tu przestało też cieknąć albo ciec. Grunt to poprawna polszczyzna. No ale ja w szkoły kamieniami rzucałem, a nie. Także na razie jestem zadowolniony. No to by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Pamiętajcie, jakaś tam łapka w górę czy w dół, jak wam się kliknie, no i ten subik, nie? To na razie, do jutra. Chyba.